Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję wideorejestratora Nextbase 322GW. Zacznę od opakowania, ponieważ tutaj mamy sporo ciekawych elementów. Poza samą kamerką mamy uchwyt do mocowania, a właściwie dwa uchwyty. Jeden możemy przyczepić za pomocą przyssawki, drugi jest przyklejany do szyby, więc mamy tutaj tak naprawdę pełną dowolność, jak będziemy chcieli mocować kamerkę. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze jedną zapasową taśmę, więc jeżeli byśmy zmienili zdanie, gdzie chcemy umieścić kamerkę, to producent o tym pomyślał i jedna taśma w zapasie jest. Oprócz tego jeszcze w zestawie mamy zasilacz, jest też kabel USB do podłączenia do komputera. Ciekawostką jest też urządzenie do podsufitki, którą możemy sobie delikatnie podważyć, żeby ukryć po prostu tam kabel. Jeśli chodzi o samą kamerkę, to jest ona mega solidnie wykonana. Co prawda w większości jest to tworzywo sztuczne, jednak bardzo dobrej jakości, jest ono matowe i nie ma tutaj mowy o jakichkolwiek luzach czy uginaniach się obudowy. Całość została wykonana mega solidnie. Elegancji dodają jeszcze wstawki z metalu, które są umieszczone zarówno od góry, jak i od dołu. Od przodu umieszczono spory obiektyw, który mocno odstaje od obudowy. Obok niego mamy piny, które możemy wczepić do stacji, która będzie przyczepiona do szyby. Po lewej stronie mamy z kolei klawisz zasilania, a także miejsce na karty, a od góry jest głośnik, a także miejsce na zasilacz. Od spodu mamy jeszcze głośniki, mikrofony, a także klawisz reset. Ciekawostkę natomiast znajdziemy po prawej stronie, gdzie umieszczono złącze mini HDMI. Do niego możemy podłączyć sobie dodatkowe akcesoria, takie jak na przykład kamerka montowana na tyle na szybie, albo kamerka kabinowa, która rejestruje to, co dzieje się w pojeździe. Ja do testów otrzymałem podstawowy model wraz z kamerką kabinową i mogę o niej powiedzieć, że jest to taki malutki adapter, który wczepiamy właśnie do tego mini HDMI, no a sama kamerka jest delikatnie ruchoma, dzięki czemu możemy dostosowywać sobie kąt nachylenia oraz obszar, który chcemy rejestrować. Ostatnim elementem jest front, gdzie znajdziemy spory 2,5-calowy wyświetlacz, który ma tutaj rozdzielczość 1280 na 720 pikseli. Jest to ekran dotykowy, co jest jednak rzadkością w wideorejestratorach, co naprawdę mega ułatwia obsługę. Pod tym wyświetlaczem jeszcze mamy logo producenta ze zintegrowanym klawiszem. Jest to mega fajna rzecz, ponieważ gdy go klikniemy podczas nagrywania, wtedy włącza się blokada, która zabezpiecza nam konkretny fragment nagrania przed nadpisaniem go przez kolejne nagrania. Domyślnie bowiem to działa tak, że wszystkie nagrania zapisują się do momentu, gdy po prostu braknie miejsca na karcie, wtedy najstarsze nagrania są zastępowane nowymi. Ważną informacją jest to, że do tej kamerki potrzebujemy naprawdę dobrej karty pamięci. Musi być ona w formacie SDXC i musi wyróżniać się sporą prędkością, inaczej po prostu nie będzie czytana. Z technicznych informacji to ta kamerka nagrywa maksymalnie w rozdzielczości Full HD w 60 klatkach na sekundę. Kamerka ma tutaj 160 stopni, a jej przysłona to 1,6. W urządzeniu znajdziemy oczywiście G-sensor, który rejestruje ruch, a także jakieś zdarzenia na drodze. Poza tym mamy moduł GPS, który rejestruje naszą pozycję, a oprócz tego prędkość poruszania. Ciekawostką jest też to, że mamy tutaj jeszcze dodatkowe dwa moduły łączności. Jest to Wi-Fi, co może nie jest już rzadkością i kilka kamerek z tym modułem testowałem, jednak oprócz tego mamy Bluetootha, co moim zdaniem mega się przydaje, ponieważ nie musimy rezygnować z transmisji danych na rzecz Wi-Fi generowanego przez kamerkę. Do uzyskania podstawowych informacji wystarczy nam Bluetooth, a gdy chcemy skorzystać z podglądu czy chociażby z przesyłania plików, wtedy łączymy się już na chwilę z Wi-Fi i jak dla mnie takie połączenie jest w pełni satysfakcjonujące. No bo tak, tą kamerkę możemy podłączyć do smartfona i mamy do tego dedykowaną aplikację My Nextbase. Szczerze mówiąc, do tej aplikacji mam niestety dość mieszane uczucia. Przede wszystkim brakuje tutaj poprawnego tłumaczenia dla wielu komend, jednak myślę, że jest to kwestia do naprawienia. Szczególnie, że producent cały czas tutaj pracuje nad wsparciem i poprawieniem funkcjonalności. Między innymi chociażby pojawił się język polski w systemie samej kamerki, którego początkowo, nawet nagrywając początkowe materiały do recenzji, jeszcze tutaj nie było. Teraz już kamerka jest w pełni w języku polskim, więc jestem przekonany, że jakieś jeszcze drobne pomyłki producent jest w stanie poprawić. W aplikacji mamy więc kilka dziwnych smaczków i niedokładnie przetłumaczonych funkcji, na przykład jest świadomość incydentów, jest informacja o zastąpisz połączenie, czy potwierdzając jakąś funkcję pojawia się komunikat blisko. To jednak już typowo dotyczy oprogramowania, więc jestem przekonany, że to jakąś aktualizacją da się tutaj naprawić. Bardziej irytujące jest to, że nie zawsze ta kamerka chce się połączyć ze smartfonem za pomocą Wi-Fi. Wyświetla się tutaj wtedy błąd połączenia i musimy poczekać jakieś kilkadziesiąt sekund, zanim to połączenie się nawiąże. Możemy więc podejrzeć, że jakieś nagrania mamy, jednak już żeby je zobaczyć, musimy się chwilę uzbroić w cierpliwość. A jakie funkcje mamy w tej aplikacji? Przede wszystkim włączając ją mamy od razu informację na temat numeru seryjnego czy oprogramowania, a nad tym jest podgląd na żywo. I jeżeli mamy podłączonych kilka kamerek, to możemy przełączać się między widokiem z przodu i z tyłu. Przechodząc przez całą aplikację, to w lewym górnym rogu mamy trzy kreseczki, za pomocą których wysuwamy boczne menu. Mamy tutaj zakładkę Moja kamera samochodowa, gdzie mamy po prostu ustawienia, gdzie możemy dostosować rozdzielczość wideo. Jest także jego długość, informacja, czy chcemy nagrywać też audio, czy nie. Jest znak czasu, pieczęć prędkości, znacznik GPS i sporo innych ciekawych funkcji, które możemy sobie tutaj dostosować. Możemy także sprawdzić dostępność aktualizacji, jest też analiza karty SD, a także zamykanie połączenia Wi-Fi.
Kolejna zakładka jest bardzo ciekawa, jest to Emergency SOS, gdzie możemy sobie włączyć funkcję wysyłania automatycznych powiadomień, jeżeli coś wydarzy się na drodze. Jeżeli zostanie wykryte gwałtowne jakieś uderzenie, to automatycznie może zostać wysłana wiadomość do wybranych numerów, co na pewno wpływa mocno na zapewnienie naszego bezpieczeństwa. Kolejna zakładka to świadomość incydentów, gdzie możemy włączyć sobie automatyczne wysyłanie informacji np. do firmy ubezpieczeniowej lub innych wybranych osób, jeżeli jakaś sytuacja będzie tutaj miała miejsce na drodze. Możemy tutaj wpisać adres e-mail, możemy podłączyć także e-maila ubezpieczyciela, jest także numer polisy ubezpieczeniowej, a także numer rejestracyjny, więc wszystkie dane będą tutaj przekazywane automatycznie. Na szczęście nie miałem konieczności korzystania z takiej funkcji, więc jak to działa w praktyce, niestety się nie wypowiem. Kolejna zakładka to klub kierowców, czyli po prostu taki newsletter dla kierowców korzystających z produktów Nextbase. Kolejno mamy najczęściej zadawane pytania, niestety są one w języku angielskim. Jest także historia przesyłania plików, są ustawienia aplikacji, jest możliwość kontaktu z supportem, a także informacje o aplikacji. Na samym dole mamy jeszcze odnośniki do social mediów. Na ekranie głównym mamy klawisz DOM, który przenosi z każdego miejsca właśnie do tego podstawowego pulpitu. Potem mamy bibliotekę, gdzie mamy wszystkie pliki, które zgramy sobie z kamerki. Kolejna zakładka to Dashcam, gdzie możemy sobie tutaj podejrzeć po prostu nagrania, które są na karcie pamięci, bez konieczności wyjmowania jej z urządzenia. Gdy wybierzemy konkretny film, od razu mamy podgląd i ciekawostką jest to, że mamy też na dole dane na temat prędkości, na temat naszego położenia podczas nagrania, a także maksymalnej prędkości podczas nagrania, a także prędkości średniej oraz dystansu, który podczas tego nagrania pokonaliśmy. Klikając w prawym górnym rogu na klawisz trzech kropeczek możemy jeszcze pobrać sobie takie nagranie. Oprócz tego jest blokada albo odblokowywanie nagrań, jeżeli chcemy zablokować lub odblokować sobie taki film. Poza tym oczywiście możemy usunąć sobie taki film z karty. Teoretycznie tutaj jeszcze powinna pojawiać się mapka, która pokazuje, przez jakie tereny przejeżdżaliśmy, jednak w praktyce nie udało mi się tego ani razu uzyskać. Jeśli chodzi o jakość nagrań, to muszę przyznać, że jest nieźle. Za dnia te nagrania są bardzo szczegółowe, możemy z nich wyczytać mega dużo, kolory też są niezłe i czytelność jest naprawdę spora. Szczególnie jeżeli jesteśmy blisko jakiegoś pojazdu, to spokojnie odczytamy tablice rejestracyjne. Trochę gorzej jest nocą, ponieważ wtedy odbijające się światła mocno psują efekt. Wtedy też pojawia się trochę więcej ziarna, jednak w takich kamerkach jest to raczej nieuniknione. Mimo wszystko jednak uważam, że ta kamerka jak najbardziej dobrze radzi sobie z nagrywaniem takiej codziennej jazdy. Do moich zastosowań jak najbardziej w 100% to wystarcza. Ta dodatkowa kamerka, która jest doczepiana obok, jest troszeczkę gorszej jakości, te nagrania już nie są aż tak wyraźne, co szczególnie też uwidacznia się nocą. Jednak do takiego zarejestrowania, co się dzieje w kabinie, Myślę, że jak najbardziej to się sprawdza. Podczas całej recenzji możecie zobaczyć nagrania z tej kamerki zarówno z przodu, jak i z tyłu, więc no sami możecie też ocenić, jak według Was wypadły te nagrania. Podsumowując, kamerka Nextbase 322GW kosztuje aktualnie niecałe 500 zł. Jest to cena moim zdaniem adekwatna do możliwości, chociaż pokusiłbym się tutaj o kilka usprawnień. Do pozytywów na pewno zaliczę to, że mamy tutaj dobrej jakości nagrania, do tego urządzenie jest bardzo dobrze wykonane, ma sporo akcesoriów w zestawie, a dodatkowo kolejne możemy sobie dokupić i podłączyć do złącza mini HDMI w obudowie. Do tego kamerka ma dotykowy ekran, który ułatwia obsługę. Mamy też moduł WiFi, a także moduł Bluetooth, które zapewniają łączność ze smartfonem. Do tego jest kilka ciekawych opcji typu to Emergency SOS, a także ta świadomość incydentów i to wszystko sprawia, że ta kamerka jest jak najbardziej warta rozważenia. Do usprawnienia jednak jak dla mnie jest aplikacja. Jest ona niestety dość mocno upierdliwa, sporo rzeczy jest tutaj nieprzetłumaczonych, do tego często pojawiają się trudności z połączeniem z WiFi, przez co nie możemy skorzystać ze wszystkich funkcji, które tak naprawdę są tutaj dostępne. Tak więc no ogólnie kamerka jest mega dobra, faktycznie jest to kamerka powiedzmy z takiego segmentu premium i to widać już na pierwszy rzut oka, jednak no jeśli chodzi o oprogramowanie, można tutaj nieco polepszyć, szczególnie jeśli chodzi o język, a także łączność z aplikacją. A co wy myślicie o tej kamerce? Czy sprawdziłaby się u Was, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!